Cześć i witaj w nowym filmie o tradingu Shenzhen. Chciałbym pokazać Ci kilka trików i kilka bardzo ładne ustawienia dla Twojego Vivo i oryginalnego S siedem smartfon, ponieważ wielu klientów z handlu nie powinno lubić urządzeń Vivo serii I Q, serii X, ale problem polega na tym, że większość czasu ta seria nie wychodzi w wersji globalnej. Musisz kupić chińską wersję, która działa idealnie, obsługuje wiele języków, ale ma pewne manieryzmy i będę mówił bardzo szybko, aby pokazać Ci jak najwięcej. Więc jeśli jest za szybko, po prostu wstrzymaj wideo i sprawdź ustawienia. Zaczniemy od Google Play Store, ponieważ Google Play Store nie jest od początku na tym telefonie, więc musimy go zainstalować i to jest dość łatwe. Otwieramy przeglądarkę i wchodzimy do środka w ustawieniach i wpisz stronę A P K mirror kropka com. Potem szukamy sklepu Play. Naprawdę ważne jest, aby szukać odpowiedniego miejsca, ponieważ jest też sklep Play dla Android T V lub urządzeń noszonych, więc tutaj na dole widzisz odpowiedni sklep Play, kliknij na link do pobrania i ważne jest również, aby szukać odpowiedniej wersji, zazwyczaj jest na dole. Widzisz to jako wersję A P K. Po prostu kliknij na to i przejdziesz do następnej strony, gdzie możesz to pobrać. Kiedy pobierzesz, zainstaluj wersję i będzie zainstalowana na Twoim urządzeniu. Zwykle możesz z niej korzystać, ale na oryginale był jeden wyjątek, musisz aktywować jeszcze jedno ustawienie. Przejdź do ustawień. Na dole znajdziesz konto i synchronizację, tam jest zarządzanie podstawowymi usługami Google. Musisz to aktywować. To i kiedy to jest aktywowane, możesz otworzyć miejsce tak i wszystko działa jak na normalnym urządzeniu. Następna rzecz to inteligentny launcher. Inteligentne launchery są po lewej stronie ekranu głównego. Zwykle jest używany do Google Now, ale tutaj Google Now nie działa. Oczywiście możesz dezaktywować wszystkie rzeczy, ale to nie ma sensu, bo jest tam dużo chińskich rzeczy. Trzymamy ekran główny, klikamy ustawienia ekranu głównego. Na dole widzisz więcej ustawień, tam jest Smart Launcher. Dezaktywujemy to, więc inteligentny launcher znika. Teraz jest dość czysto i nie ma tak dużo chińskiego rzeczy. Następna rzecz to centrum sterowania. I teraz na większości urządzeń jak iPhone po lewej stronie pasek powiadomień po prawej. Jest centrum przełączania. Nie za bardzo mi się podoba, wolę stary rozmiar, to jest całkiem proste. Wejdź w ustawienia i na dole widzisz zarządzanie systemem. Kliknij na centrum sterowania i aktywuj stary styl. Wszystkie przełączniki są na górze, a pod nimi są powiadomienia. Kiedy jesteśmy tutaj, możemy również zmienić pasek powiadomień, ponieważ zazwyczaj, kiedy przesuwamy się po środku, pojawia się globalne wyszukiwanie, które jest naprawdę bezużyteczne, bo jest po chińsku i używa Baidu. Działa jako wyszukiwarka, więc chcemy to zmienić. Kliknij na ekranie głównym, przytrzymaj go na ustawienia ekranu domowego i powyżej widzisz przesunięcie w dół na ekranie głównym i tam możesz zmienić do globalnego wyszukiwania lub centrum powiadomień, więc kiedy teraz przesuniesz się na środku ekranu głównego w dół, zawsze masz pasek powiadomień. Następnie chcę Ci coś pokazać o powiadomieniach, że wejdziemy w ustawienia i tam klikniemy na powiadomienia.
Zazwyczaj pokażę Ci później trochę więcej o tym, jak uzyskać wszystkie powiadomienia, ale oto kilka wskazówek, co możesz dostosować. Pierwsza rzecz to nano przydziały. Nie polecam ich aktywować, ponieważ są dość bezużyteczne. Następnie masz odznaki ikon ekranu głównego, styl iPhone'a. Jeśli Ci się nie podoba, możesz go dezaktywować, a na dole znajdziesz najważniejsze ustawienie, to pokazanie procentu baterii. Umieść to na górze. Przechodzimy do ustawień ekranu blokady, gdzie chcę pokazać w karuzeli ekranu blokady, która zmienia tapetę ekranu blokady. Jeśli blokujesz i odblokowujesz swoje urządzenie, idziemy do ustawień. Ekran blokady, ustawienia ekranu blokady, plakat ekranu blokady i aby aktywować plakat ekranu blokady, możesz kliknąć oczywiście rodzaj subskrypcji i zasubskrybować Twoje ulubione zamki. I teraz aktywujemy obracanie tapet. Za każdym razem, gdy odblokowujesz i blokujesz ekran blokady, tapeta się zmienia. Ale był jeden mały problem, mały napis po chińsku na dole. Musimy go dezaktywować. Wracamy do posta na ekranie blokady i musisz aktywować jedną funkcję, ikonę telefonu. Nie wiem, dlaczego tak się nazywa, ale jeśli to aktywujesz, za każdym razem, gdy odblokujesz urządzenie, małe chińskie napisy znikną. Następnie przechodzimy do animacji okna i jest to zazwyczaj ustawienie, które znajdziesz w ustawieniach deweloperskich, gdzie musisz je aktywować. I to jest całkiem geekowe. Klucz. Nie ma go tutaj w Origin O S, bo nawet w ustawieniach schodzimy w dół i klikamy tutaj na efekty dynamiczne. Tam widzisz opcję, interfejs, efekty dynamiczne, a następnie klikamy na przejście ekranu głównego i tam możesz zwiększyć prędkość animacji okna. Gdy ustawisz to na tryb wydajny, to jest zero pięć, co jest i ustawienia deweloperskie Alt zero pięć, teraz wszystko wygląda płynniej i działa szybciej, co jest naprawdę fajnym ustawieniem, które polecam za każdym razem. Jeśli przejdziemy do efektów dynamicznych, zobaczymy również inne animacje ekranu blokady, na przykład tutaj czytnik linii papilarnych. Chciałbym, wiesz, zwiększyć to do maksimum, aby zobaczyć, jak duży jest czytnik linii papilarnych w iQOO lub X osiemdziesiąt Pro. Także rozpoznawanie twarzy. Naprawdę lubię elf, więc widzisz go, gdy twarz jest rozpoznana. Jest rozpoznawany i przypomina styl iPhone i jest ich więcej. Animacja ekranu dotykowego, światło otoczenia, animacja ładowania. Możesz naprawdę dostosować to urządzenie. Następnie pomijamy asystent Jovi, który jest naprawdę bezużyteczny, ponieważ jest dość chińsko, więc polecam przejść przez wszystkie ustawienia i dezaktywować wszystko, co znajdziesz, bo nie potrzebujesz asystenta U F A i nie powinien działać w tle. Przejdź przez wszystkie ustawienia, sprawdź, czy coś jest aktywowane lub dezaktywowane. Bardzo przydatną funkcją jest szybki pasek uruchamiania aplikacji. Łatwo go znajdziesz w ustawieniach po kliknięciu na nawigację systemową na dole.
Znajdziesz pasek szybkiego uruchamiania aplikacji, w którym można pasek, który aktywuje się, gdy przesuniesz palcem z lewej lub prawej strony i przytrzymasz trochę dłużej. Tam masz kilka aplikacji, którą możesz oczywiście dostosować i są otwierane w oknie pływającym, więc możesz, można otworzyć na przykład kalkulator i nadal działać z innymi aplikacjami. Kiedy klikniesz tutaj, im więcej ustawień masz do edycji, przycisk i możesz dostosować wszystkie aplikacje. Następnie przechodzimy do obszarów interakcji. To mała aplikacja na ekranie głównym zazwyczaj. Po kliknięciu zobaczysz wszystkie obszary, w których można wchodzić w interakcję ze smartfonem. Oczywiście na dole widzisz normalne gesty, które są w lewo i w prawo do środka. Na górze oczywiście widzisz pasek powiadomień, ale na lewym dolnym rogu znajduje się także strefa interakcji. To jest mały obszar interakcji okna. Gdy masz aplikację i przejedziesz palcem od lewego rogu do środka, aplikacja przechodzi do pływającego okna, gdy jest obsługiwana. Ale dla mnie to nie było przydatne, ciągle powodowało problemy z klawiaturą, gdy używałem stylu Flow, więc dezaktywowałem. Na prawym rogu znajduje się także strefa interakcji, gdzie otwierasz tę super kieszeń, która, co jest dość bezużyteczne, ponieważ jest tylko dla WeChat i Alipay i nie jest używane poza Chinami, więc go dezaktywowałem również. Następnie przechodzimy do standardowych aplikacji, ponieważ na tym urządzeniu jest wiele aplikacji, na przykład przeglądarka, która jest fajny, ale dość bezużyteczny, bo jest raczej chiński i nie chcesz go używać, więc chcesz używać Chrome lub na przykład chcesz używać biuro do czytania dokumentów w innej aplikacji e-mailowej lub innej aplikacji kalendarza, więc chcesz ustawić, że te standardowe aplikacje, inne aplikacje są teraz otwierane jako standardowe aplikacje. I to ustawienie jest dość trudne i ukryte w ustawieniach. Więc otwieramy aplikację ustawienia, przechodzimy na dół, gdzie widzimy ustawienia aplikacji i uprawnień, klikamy na to, gdzie teraz widzimy zarządzanie uprawnieniami. Następnie klikamy na uprawnienia i przewijamy w dół, gdzie widzimy ustawienia domyślnej aplikacji. Tam możemy skonfigurować wszystkie aplikacje, które chcemy mieć jako domyślna przeglądarka, domyślna aplikacja muzyczna lub domyślna aplikacja e-mail. Ale jest jeden wyjątek. Domyślny ekran główny, systemowy launcher. Możesz zainstalować na przykład Nova Launcher, który skonfigurowaliśmy. Na końcu ustawień wszystko jest gotowe i działa oczywiście, ale nie jest ustawione jako domyślny uruchamiacz, więc gdy go otworzymy i przeciągniemy palcem w górę, na ekran główny wracamy do normalnego systemowego launchera. Musimy to ustawić jako domyślny uruchamiacz systemu, a to jest dość skomplikowane, ponieważ musisz aktywować jedno dodatkowe ustawienie, które znajdziemy w ustawieniach bezpieczeństwa. Więcej ustawień zabezpieczeń, a potem zobaczysz, Uruchamiacz systemu powtórek i ta opcja jest dostępna tylko wtedy, gdy masz konto Vivo, której tak naprawdę nie możesz utworzyć na swoim urządzeniu, bo za każdym razem prosi cię o chiński numer telefonu. Moja rada to przejść na stronę passport kropka vivo kropka com i tam, kiedy chcesz zarejestrować nowe konto, utwórz nowe konto. Zaakceptuj wszystko, a potem musisz przełączyć. Zarejestruj się przy użyciu numeru telefonu lub adresu e-mail. Następnie możesz dodać swoje konto e-mail do urządzenia Vivo i zalogować się. Wtedy ta opcja będzie dostępna i możesz ją aktywować. Ale to nie koniec. Musisz dezaktywować przycisk Tap to Home, aby zablokować, ponieważ jeśli go nie aktywujesz, przesuniesz palcem w górę na przycisku Home ekran główny i zawsze wracasz do normalnego ekranu głównego. A teraz musimy także ustawić systemowy lub Nova Launcher jako domyślny i Nova jest tutaj dostępna, ale oczywiście możesz wejść do uprawnienia do ustawień systemowych, uprawnienia aplikacji, domyślne ustawienia i ustaw tam ekran główny, systemowy launcher ekranu głównego, Nova Launcher. Po tym wszystko działa idealnie. Ostatnia wskazówka dotyczy powiadomień, ponieważ kilku klientów powiedziało nam, że nie otrzymuje wszystkich powiadomień. Więc wejdź w ustawienia, bateria, zarządzanie zużyciem energii w tle i wyszukaj aplikację, którą lubisz. Następnie kliknij na nią i aktywuj wysokie zużycie energii w tle, aby aplikacja nie była zamknięte w tle. A teraz wróć i była jeszcze jedna rzecz. Bezpieczeństwo. Więcej ustawień bezpieczeństwa i tam zobaczysz powiadomienia o urządzeniach i aplikacjach. Wyszukaj aplikację, którą lubisz, kliknij na niego i aktywuj wszystkie powiadomienia. Więc najczęściej to pomoże i otrzymasz wszystkie powiadomienia z aplikacji, którą lubisz. Ważne jest również, aby aktywować powiadomienia. Po prostu kliknij ikonę aplikacji w informacjach o aplikacji, przejdź do powiadomień i aktywuj powiadomienia. A oczywiście możesz aktywować wszystkie tryby dla ekranu głównego i ekranu blokady, a następnie zazwyczaj powinno się pojawić. Na koniec chcemy zabić i usunąć cały bloatware, więc musimy aktywować ustawienia deweloperskie i tryb debugowania. Więc przechodzimy do ustawień, zarządzania systemem, klikamy w informacje o telefonie, tam schodzimy trochę niżej do informacji o wersji i klikamy wiele razy na wersję oprogramowania. Wtedy aktywujemy ustawienia deweloperskie i wracamy. Na dole zobaczymy opcje dla deweloperów. Aktywujemy oczywiście opcje deweloperskie, a trochę niżej aktywujemy opcję debugowania U S B. To jest naprawdę ważne. A teraz potrzebujemy aplikacji. Na komputerze niestety jest dostępna tylko dla Windows. Znajdziesz ją na ADBappcontrol kropka com. Również w opisie poniżej znajduje się link do tej strony. Wystarczy zainstalować, ustawić, podnieść go i kiedy go uruchomisz, możesz podłączyć U S B do swojego smartfona i zazwyczaj otrzymasz wiadomość na swoim smartfonie z pozwoleniem na jego uruchomienie. Debugowanie U S B do kontrolowania urządzenia. Po prostu zezwól na każde kliknięcie w znacznik wyboru, a potem w następnym ustawieniu poprosi o zainstalowanie aplikacji.
Most A C Bridge jest zainstalowany, a kiedy wszystko będzie w porządku, zobaczysz wszystkie aplikacje na swoim urządzeniu. Ale nie bój się odinstalować niektórych aplikacji. Oczywiście, gdy odinstalujesz, możesz wykonać kopię zapasową aplikacji i przywrócić je później. Odinstaluj aplikację, która była naprawdę przydatna. Oczywiście, kiedy przywracasz całe urządzenie, wszystko wraca do poprzedniego stanu. Możesz oczywiście filtrować aplikacje na górze dla aplikacji systemowych lub aplikacji użytkownika. Moja rekomendacja: odinstaluj większość aplikacji użytkownika, nie odinstalowuj I C Bridge, ale większość aplikacji użytkowników, które nie są potrzebne, można odinstalować i to dość łatwe. Wybierz aplikacje, które chcesz odinstalować. Klikamy po prawej stronie na wybierz i wybieramy odinstaluj. Zatwierdź to. Oczywiście możesz zrobić kopię zapasową, aby przywrócić ją później lub po prostu zostawić tak jak jest, a następnie widzisz, aplikacje są odinstalowane. pięć z pięciu aplikacji zostało odinstalowanych i to jest gotowe. Oczywiście możesz także odinstalować aplikacje systemowe, które nie są potrzebne. Na przykład jeśli używasz innej przeglądarki, nie potrzebujesz jej. Przeglądarka systemowa. Jeśli używasz innej aplikacji e-mail, możesz odinstalować inną aplikację e-mail. Aplikacja. Możesz odinstalować niektóre widgety lub większość rzeczy od Vivo, na przykład App Store lub Game Center, który jest również dość chiński, iReader i tak dalej. Po prostu poszukaj aplikacji na urządzeniu, które nie są potrzebne. Ale najważniejsze, Vivo, ten program do zarządzania energią, który może blokować pewne powiadomienia, tutaj w tym przykładzie, jest już odinstalowany. Wyszukaj Vivo Point R P M i odinstaluj Vivo zarządzanie energią. Aplikacja działa jak wcześniej, kliknij odinstaluj, odinstaluj i gotowe. To naprawdę miły i łatwy sposób na zrobienie swojego urządzenia. Mam nadzieję, że podobały Ci się wszystkie ustawienia i triki, a Twoje urządzenie jest teraz naprawdę czyste. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw nam komentarz. Jeśli Ci się podobało, daj nam kciuk w górę. Dzięki Twoje Trading Shenzhen.